Hej, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie, czyli podcast, w którym mówię o e-commerce, biznesie i ogólno pojętej przedsiębiorczości. Dzisiaj temat zwiększania marży na swoich produktach. I to bez względu na to, czy masz swoje produkty fizyczne, czy może prowadzisz jakieś usługi dla klientów. Myślę, że warto wysłuchać ten odcinek do samego końca, ponieważ będzie dużo praktycznych rad. I teraz największy popełniany błąd przez sprzedawców to jest tak, że biorą na samym początku produkt. Idą do producenta albo importują może jakieś produkty, robią zdjęcia lub wykorzystują te, które już producent im da, tworzą opis produktu i na przykład wystawiają go na marketplace. I tak robi dziewięćdziesiąt dziewięć procent sprzedawców. I teraz jak wyróżniać się na tle innych, skoro każdy robi tak samo? No na pewno nie ceną, bo tutaj znowu mamy zawężone pole popisu. Jeśli zawsze naszym głównym argumentem będzie to, że chcemy być jak najtańsi, no to nie dziwimy się, że później marże tych sprzedawców są niskie. I jeśli nic więcej z produktem nie zrobisz, jeśli w jakiś sposób nie zaczniesz się wyróżniać od innych sprzedawców, no to ciągle te marże będą niskie. I teraz, jeśli masz produkty fizyczne, to najłatwiejszym sposobem jest po prostu dodanie czegoś od siebie. To może być pakowanie na prezent. To może być jakiś dodatek. To może być jakiś gratis. To może być jakieś zrobienie zestawu. No bo skoro jest ileś, ileś sprzedawców, którzy biorą ten sam produkt od tych samych producentów, no najczęściej nie będziesz mieć wyłączności. Więc logiczne jest, że będziesz mieć zawsze konkurencję. I każdy wystawi tak samo. Owszem, może mieć ktoś inne zdjęcia, może trochę mieć inny opis. I zawsze będziesz mieć też jakąś sprzedaż. Oczywiście statystycznie im więcej tych ogłoszeń, tym większa szansa na sprzedaż. Ale permanentnie, aby zwiększać swoją marżę, musisz tworzyć coś innego. I teraz właśnie obojętnie, czy masz produkty fizyczne, czy prowadzisz jakieś usługi. Zastanów się, co może być twoim znakiem rozpoznawalnym, czym możesz się wyróżnić na tle właśnie innych osób. Sprzedajesz usługę, produkt, zastanów się, co jeszcze możesz z tym zrobić. Jak wyjść od strony klienta, co klient jeszcze może potrzebować do tego, co sprzedajesz.
Wariantów oczywiście jest mnóstwo. Z każdym tak naprawdę produktem coś możesz zrobić. Ale nie wyróżniając się, albo jeśli twoim jedynym wyróżnikiem będzie cena, że ciągle będziesz chcieć mieć te ceny niższe od konkurencji, no to nie dziw się, że zarabiasz mało pieniędzy. Oczywiście największą marżę kiedy uzyskamy? Jeśli będziemy mieli jakiś produkt marki własnej, albo sami będziemy producentem, bo to my wtedy decydujemy, bo nikt od nas po prostu nie weźmie taniej, tak? I tym naszym głównym argumentem jest cena. Po prostu nie schodzimy poniżej pewnego pułapu, a nikt nie będzie miał tego, takiego samego produktu. Oczywiście ktoś może mieć podobne, ale to znowu szukamy tego czynnika wyróżniającego się. Nie możesz robić tego samego, co inni i oczekiwać tych samych rezultatów i jeszcze wysokiej marży. Nie tędy droga. Zawsze szukamy wyróżnika.